Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek dwudziestego października. Matryś tu zagląda do okien, bo często są udekorowane halloweenowo. My wracamy ze szkoły. No, ciepło jest, niosę mu kurtkę i czapkę, no i plecak oczywiście, no bo rano zimno, a teraz ciepło. No i kontrola szkolnego obiadu Patryczka. Proszę, ryż z warzywami, no może i z połowę zjadł. Ten snak nieruszony, a dlatego też, że od nas dostaje. Więc. No dobrze, coś tam zjada. Agnieszka mu zmienia systematycznie to, na co on lubi i co zjada. No, widać, ryż polubił. Wcześniej bardzo makaron lubił, no nie wiem. No jak to dziecko mu się jeszcze pięć razy zmieni. Tutaj jeszcze przybywa przypinek dla Patryczka, to sam mu przybiałem, bardzo dumny, zadowolony. Ma rakietę i ma takiego stwora. No tak starsze dzieci mają, on tak chce naśladować, no i dumnie teraz tak chodzi. A jeszcze jak Patryczka odbierałem, to kurier był, paczkę przyniósł. Wykorzystujemy naszych sąsiadów do otwierania drzwi, za co im bardzo dziękuję, jeśli to oglądają. Yy, no, dla Patryczka na urodziny, ale na razie mu wcisnąłem kit, że to dla Agnieszki na warsztat. A ja tutaj Patryczka biorę na plac zabaw. Oczywiście z jego zygzakiem. Czekamy tutaj na autobus. No i my już tutaj z Patryczkiem. Patryk jeszcze patrzy za autobusem. A, szuka pilota. Dobrze, chodź kochanie. Jesteśmy tutaj na placu zabaw, ale teraz Patryk się będzie bawił swoim samochodzikiem. O, a my sobie właśnie przyjechaliśmy tym oto autobusem. No, <laughs> już niecierpliwy. Proszę. Wie jak włączyć. No i zaraz będzie zabawa. Proszę. I pojechał. O, to ja sobie tutaj mogę spokojnie na ławeczce usiąść. Ej, proszę, tu się Patryś bawi autkiem. Jeszcze mu skręcanie słabo wychodzi. Ale wszystko w swoim czasie. O, proszę. <laughs> No.
Nie rozstaję się z tym autkiem od wczoraj. Spał z nim. Oczywiście. <laughs> Ja myślałem, że taka będzie zabawka na chwilę, a tu przywiązany bardzo. Przynajmniej na razie. Tylko bardzo licho wykonana. Z takiego naprawdę plasticzku cieniutkiego i tak dalej. Gdyby nie to, że to jest tej bajki, nie? To jest tam, tam Zygzak McQueen. Kto tam się orientuje, ten wie. To by to kosztowało, nie wiem, dziesięć euro maksymalnie. Ale że to z tej bajki, że to z tymi oczami i tak dalej, no to czterdzieści pięć. A koszt wykonania przy masowej produkcji to nie wiem, z dwa euro może. No pięć to już góra, nie? pięć, a czterdzieści pięć, nie? Aha. Teraz do góry. No to dawaj. Jedź do góry. O, coś do góry słabo, albo mocniej musisz nacisnąć. <laughs> No. Jeszcze w tej i we w tej. Patrzcie, jaka tęcza. O, w Irlandii to codzienność. Na końcu tej tęczy ma być ten irlandzki skrzat z garcem złota. No. Ale ładna taka. Symbol przymierza za czasów Noego, Boga z ludźmi. Żeby nie było. No, powiedział wtedy Pan Bóg do Noego: oto kładę swój łuk na niebiosa i to będzie znakiem przymierza. Tak zwane przymierze noachickie to było. Idziemy tutaj. No. Proszę bardzo, Patryś po... O, ho, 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 ho. Co się stało? Aha, inne buty, się ślizgasz, tak? No, tak normalnie to wchodził po tym słupie. No. Rzuciłem parę tych chrupek tym wronom i już się nazlatywały. Jak u Hitchcocka ściągają ptaszki. No chodź, podsadzę cię. Zostaw kotku. No i proszę, podsadziłem Patrysia. Idzie. Tak normalnie to mówię, sam wychodził na to, ale faktycznie buty sobie zmienił. Ma śliskie, mógłby zdjąć, no ale zimno z drugiej strony. To po co? Już, dobrze. Pomocy, już, już się ściągam. No, tutaj już wchodzi sam po tej drabince. Nie ma dzisiaj zainteresowania ćwiczeniami gimnastycznymi. Ma ten swój samochodzik. O. Aha, jeszcze będzie ptaszki karmił. To, co mu zostało ze szkolnego śniadania. O, i sam przekąsza. Może trochę głodny, a już większość wyrzuciliśmy tym wronom. O. Tu jeszcze leżą kawałki. O.
No, jednak ciągnie wilka do lasu i coś tam sobie ćwiczy. Tu jest, widzicie, ten plac zabaw. Patrzcie, duże psy jest puszczone. Znaczy jeden duży, drugi mniejszy. Wśród dzieci biegają, bez smyczy, bez kagańca. Kiedyś się wydarzy nieszczęście jakieś. No, tutaj widzicie, się Patryczek bawi. A tu biegają te psy, puszczone luzem. Naprawdę na placu zabaw.
Pies.
Bez, bez kontroli tak naprawdę. To nie wierzę, żeby, żeby tam odwołać je.
Tata.
Co, kochanie?
Ściągnie
Tak, biegają pieski.
Biegają.
Biegają, tak. O. Kawał psa.
Co?
Bez smyczy, mówię, bez kagańca. W Polsce teraz strona taka powstała. Tam pogryzieni przez psy, czy coś takiego.
Lamusem.
Gdzie rejestrują te przypadki, bo no, psów jest coraz więcej niż dzieci w Polsce, nie? W Irlandii chyba to samo się zaczyna robić i coraz więcej takich przypadków właśnie jest pogryzien, gdzie dla właściciela praktycznie żadnej kary nie ma. No, no i mówię, no wszystko rozumiem, ale puszczać luzem na placu zabaw, gdzie tam dziecko biega, pies go może instynktownie gonić czy coś, no to mówię, dojdzie do nieszczęścia i wtedy dopiero się opamiętają co niektórzy. Tu się Patryś bawi, tu są małe dzieci i te psy między tymi dziećmi. Był w Polsce wypadek, że pogryzły, zagryzły dorosłego mężczyznę. O, już trzy psy są tutaj. Dorosłego mężczyznę w lesie trzy psy, tak? Jakiegoś byłego policjanta. No, no to co to takie dziecko dopiero? Wychodzimy już z tego parku. Tutaj zobaczcie, jest dozwolone wprowadzać psy, ale na smyczy. A tutaj I teraz tak, żeby nie było, ja nie jestem absolutnie przeciwko psom, tylko przeciwko głupim właścicielom. Jeszcze no, patrzcie, tu jest plac zabaw, chodzą z tymi psami. Dalej jest rząd domków, a dalej jest taka łąka, no naprawdę dużo przestrzeni. Już kiedyś to pokazywałem, że zdziwiło mnie. Tam nie wyprowadzają. Tu przyprowadzają między dzieci. No i puszczają luzem, to już. Mówię, dojdzie do tragedii.
Syka.
Zygzaka chcesz, dobrze. Dojdzie do tragedii i wtedy będzie płacz. No. Tu kolejny piesek bez smyczy. Widzicie, ile? Po siedemdziesiąt pięć euro można czarżować. Tylko no nie ma komu tego robić, nie? Jeszcze tak oczywiście każdy właściciel psa powie, że nie, no gdzie, no burek w życiu. W życiu nie ugryzie. W Polsce dochodzi do bodajże siedemdziesięciu czterech pogryzień dziennie. I to są takie pogryzienia, które zostały zarejestrowane, bo wymagały interwencji lekarskiej. To jak gdzieś tam burek złapie za nogawkę, no to nikt tego nie liczy. Czyli faktyczna liczba to pewnie razy trzy. Bo tych niegroźnych nikt nie zgłasza.
No, tylko już takich naprawdę, że coś się wydarzyło. siedemdziesiąt cztery. Tak coś mi się wydaje, tak dzisiaj czytałem. Pogryzienia dziennie. No to, i to jest oczywiście za każdym razem, że burek nie, no burek w życiu. Nie, skąd? I to jeszcze widzicie, to jest plac zabaw, miejsce dedykowane dla dzieci. To nie jest dla psów, to nie jest zrobione jakieś tam. Może też powinny być, oczywiście jak jest psów więcej niż dzieci, no to, to powinny powstać takie miejsca, żeby sobie właściciele bezpiecznie wyprowadzali i dobra jest. Ale to jest miejsce dla dzieci. No i pchać się z psami między, z dużymi psami między małe dzieci. Dziecko wiadomo, piszczy, krzyczy, biegnie, a pies działa instynktownie, prawda? Coś, coś ucieka, no trzeba go gonić. No i, no i różnie może być, no, mówię. A Patryś jeszcze loda tutaj kupiliśmy w tym małym sklepiku. Idziemy. Tam już przed nami yy, Blackpool Shopping Center. Widzicie, ktoś flagę chyba tej Palestyny, tak? Powiesił. Ludziom trochę bije na dekiel. Nie, ja wszystko rozumiem, nie? Że tam można popierać tych, albo tamtych, albo coś, no ale tak oflagować się w takiej Irlandii, przenosić te konflikty tutaj. Ale no rozumiem, że ktoś może mieć tak, no ale dla mnie to jakoś to wygląda źle. No. A widzicie, tak to jest w tych krajach anglosaskich. W Polsce tego nie ma. Już od dawna. A tutaj jest śmieci, nie? Yy, wracając do tej flagi. Gdyby ktoś powiesił flagę izraelską, też by mi to przeszkadzało. Może nawet bardziej. No. Tutaj mamy piękną panoramkę na, na ten shopping center, na to centrum handlowe na Blackpoolu. I tu widać też Dinosa, chyba tam sobie pójdziemy na obiadek. No, idziemy tutaj właśnie. Patryś tutaj rybkę lubi stąd. Patryś tutaj czeka na zamówienie swoje i mi pokazuje. Tutaj są pająki, nie wiem czy widać. Na Halloween. W ogóle generalnie restauracja już jest przystrojona na Halloween. A tutaj widzicie, na szybach już są jakieś stosowne malunki. No i tutaj weszło nam jedzonko, proszę. Jeszcze Patryś łapie za rybę, ale ryba gorąca jeszcze. No ale to Patrysia ulubione tutaj danie. No, ma książeczkę do tego. No, a ja sobie grzybki, pieczarki zamówiłem. O, Patryś twardo za rybę się łapie.